W 1962, w drugiej połowie kwietnia, ciepłego, smagającego takim już ugruntowanym wiosennym słoneczkiem, tuż po godzinie 14 wydarzył się wielki pożar. Pożar, który miał tutaj miejsce. To właśnie tutaj, na dzielnicy, można powiedzieć, Baranowa, Zagrody, wydarzyła się tragedia. Zwarta zabudowa wiejska Baranowa spowodowała, że ta tragedia wielkiego pożaru w 1962 roku pokryła całunem na tej całej historii tej miejscowości wielkiej traumy i tragedii. Ogień spowodowała wadliwa instalacja kominowa, natomiast ta zwarta zabudowa i w większości, jak nie wszystkie ówcześnie domy były budowane z drewna i kryte słomą, więc ogień plus słoma to jest tylko i wyłącznie gotowy przepis na tragedię. Tak też się stało. Wiatr, który dość intensywnie tego 20 kwietnia wiał, spowodował tylko eskalację tego zjawiska. Uczestniczyło w gaszeniu pożaru ponad 20 zastępów, jakbyśmy mogli teraz powiedzieć. 23 samochody, 26 motopomp, użyto ponad 10 tysięcy węży strażackich. Komendanturę i dowodzenie nad całą operacją gaśniczą już od godziny około 15 wziął na siebie młodszy aspirant pożarnictwa, komendant Powiatowej Straży Pożarnej w Puławach, Edward, nazwisko mi wyskoczyło, Lenartowicz, przepraszam najmocniej. I on do samego końca, czyli do godziny 21:10 bądź coś w tych okolicach, dowodził i wydawał komendy związane z całą akcją gaśniczą. W tym pożarze, wielkim pożarze, się okazuje, że nie jedynym pożarze w Baranowie nikt nie zginął. Natomiast uległo pożarowi 19 domów mieszkalnych i prawie że 70 budynków gospodarczych.
Po kilku dniach znowu straże pożarne zostały zawezwane do pożaru w Baranowie. Ale ten pożar już był zaprószony przez nieuwagę dorosłych. W akcji gaśniczej z 1962 roku brały udział zastępy z Pogonowa, z Czołny, z wielu innych miejscowości, gdzie te ochotnicze straże pożarne i powiatowa straż pożarna funkcjonowały. Oczywiście także ludzie, którzy mieszkali, to było ich domostwo, pomagali strażakom gasić jak umieli. Problem polegał na tym, że po ugaszeniu Pogorzelce nie bardzo mieli pieniądze na to, żeby pokryć sobie ten dach, czy odbudować te domy, nie wiem, murowane, czy kryte gontem, czy nawet dachówkami ceramicznymi, czy tam dachówkami glinianymi, tak, już nie mówiąc o blasze. Większość chałup nie była ubezpieczona i budynków gospodarczych, więc nie mogli liczyć absolutnie na jakąś rekompensatę odnośnie zwrotu z ubezpieczenia. Ale także i historia ich nie nauczyła tego, że słoma jest to materiał niezwykle łatwopalny, a wydobywające się iskry z kominów, tak, przy takiej zwartej zabudowie bardzo często były powodem właśnie pożarów dachów krytych oczywiście drewnianych, krytych oczywiście słomą, czyli strzechą, tak, albo trzciną, czy słomą. Problem pojawił się i był wyeskalowany w 1969 roku, kiedy to doszło do jeszcze większego w swojej eskalacji pożaru, ponieważ ponad 140 budynków uległo pożarowi w mniejszym bądź większym stopniu, z tego ponad 50 budynków były to budynki mieszkalne. W 1970 roku z kolei ponad 30 budynków uległo spaleniu bądź były zniszczone w różnym stopniu przez ogień, z tego około 16 były to budynki.